Cześć. Przychodzę dzisiaj z takim e, krótkim filmikiem, właściwie z pytaniem szybkim. Powiedzcie mi, e, jakiego typu elektronarzędzia chcielibyście mieć testowane na tym kanale? Generalnie stoję przed zakupem kilku elektronarzędzi e, do większych projektów, które mnie czekają w najbliższym czasie. Będzie to całkowicie nowy system, ponieważ moje stare elektronarzędzia są już do niczego praktycznie. A chciałbym przy okazji zacząć też na tym kanale coś testować. Jak widzieliście na miniaturce, no stoję przed wyborem między czterema systemami. Jest to Niteo Tools z Biedronki, Parkside Lidlowski, Einhell oraz Yato. Dlaczego te cztery? W sumie nie wiem, jakoś tak wpadły mi w oko. Niteo Tools jest bardzo mało popularne z tego co widziałem. Jest bardzo mało elektronarzędzi, tak więc raczej jest na ostatnim miejscu. Natomiast jest też bardzo mało testów tych elektronarzędzi, a są mega tanie, tak więc może Was to będzie interesowało. Jeżeli chcecie, to jak najbardziej mogę wejść w ten system i ten testować tutaj rzut na mój ogródek i folię, którą będziemy wyrzucać. Myślę, że na jesieni to będzie jeden z większych projektów, ponieważ chcę tutaj postawić szklarnię drewnianą na podmurówce z cegły. Myślę, że będzie fajny, fajny temat do obejrzenia. Dajcie znać, może macie jakieś inne pomysły, co moglibyśmy potestować. O, a tu moje zaprzyjaźnione sarny. Całkiem nie najgorszy widoczek mam z domu. Dajcie znać. Może jakiś inny system wchodzi w grę i chcielibyście zobaczyć. Jestem otwarty na wszelkie propozycje. Myślę, że po pierwszego września będziemy kupować i dam Wam znać, co z tego wyjdzie. Zostawcie suba i oglądajcie nowe filmiki, bo zacznie się sporo dziać na tym kanale. Do zobaczenia.